Cześć, dzień dobry wieczór, witaj, witajcie drodzy widzowie na kanale Kaktus Jorgen. W tym odcinku chciałbym poruszyć niezmiernie dla mnie ważny temat, jakim jest wolontariat. Wolontariat dla wielu z Was może się kojarzyć inaczej. Dla mnie kojarzy się chociażby z taką czerwoną czapeczką, czapeczką Mikołaja, osoby, która obdarowuje nas prezentami, dobrym słowem, życzeniami czy wsparciem psychicznym, chociażby w Mikołajki, w święta Bożego Narodzenia, w urodziny. Ale wolontariat to nie jest praca, gdzie robimy to od święta, od czasu do czasu, tylko wolontariat jest praktycznie ciągle, zawsze. Jako wolontariusz staram się być dobry dla innych, robić coś z dobroci serca. Tak samo takie prezenty staramy się robić szczerze, z dobroci serca i zazwyczaj bezinteresownie. Oczywiście miło, jeżeli druga osoba to zrobi, ale nie możemy mieć za złe, że ta osoba druga nas nie obdarowała. Musimy się z tym liczyć. Wolontariusz. Trzy akcje, trzy finały, dwudziesty piąty, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Brałem udział i będę brał udział, w sumie już biorę udział, nagrywając ten filmik, w dwudziestym dziewiątym finale. Finale, który odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dziesiątego stycznia w niedzielę. Jeszcze nie wiadomo w jakiej formie, no bo jesteśmy przyzwyczajeni do formy telewizyjnej, internetowej, ale jest też forma, gdzie wychodzimy na zewnątrz. W dobie pandemii nie wiadomo, jak to będzie. Czy jednak wolontariusze zostaną w domach, będą wspierali chociażby w taki sposób z telefonu, z kamery. Ej, słuchajcie, ludziska, jest taka, taka akcja. Myślę, że warto jest wspierać WOŚP, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, bo zapewnia nam wsparcie medyczne. Wsparcie medyczne takiej osobie jak ja. Miałem kontakt chociażby z U S G, sprzętem U S G, gdzie byłem diagnozowany dzięki właśnie WOŚP-owi, tak? On był, jest, nie musiałem czekać. Super. Podobnie łóżka, bo nie ukrywam, są różne szpitale w różnych miejscach w Polsce i od tego również zależy komfort. Komfort, tak? Mówimy tutaj głównie o służbie publicznej. Jest różny komfort tej pracy, różne narzędzia, a WOŚP zapewnia pewien powiew świeżości, dostarcza to, czego nie ma, czy po prostu to, co jest potrzebne. No bo koniec końców nie wiemy, czy coś się stanie, jak wyjdę z domu, czy mnie coś potrąci, nie daj Boże, zachoruję na coś, nie wiem, co się stanie, ale lepiej jest zapobiegać, zapobiegać takiej sytuacji, lepiej jest mieć, mieć sprzęt medyczny. W tym roku WOŚP zbiera na sprzęt medyczny dla laryngologii, otolaryngologii, czy też diagnostyki głowy. Są dla mnie to, są po prostu dla mnie kluczowe, nie W, jak to powiedzieć w łatwych słowach, jest mi bardzo ciężko, są to po prostu niezmiernie potrzebne rzeczy. No bo nie wiemy, co się stanie z moją mamą, e, dziewczyną, chłopakiem. Postawcie się w takiej sytuacji, że e, zachoruje wasza dziewczyna, chłopak, e, mama, coś się stanie, chociażby nad sąsiadką czy inną bliską osobą i niestety będziemy bezradni. A jednak jeżeli taki sprzęt jest, to istnieje szansa, że zapobiegniemy temu. Będzie szybsza diagnostyka, będzie lepsze wsparcie medyczne. I właśnie, zazwyczaj zbierałem do puszki, tam grosz do grosza, wiadomo, kokosza, tak? Uśmiechałem się do ludzi i to było wspaniałe, sama atmosfera. Już nie wspominając o tym, że można się jako wolontariusz udać na Woodstock. Na Woodstock, na kultową imprezę, wypoczynek, nagrodę dla wolontariuszy. Tak, powiedziałem, że jest to bezinteresowne. I nie chodzi o to, że to jest, mam taką możliwość, ale nie kieruję się tym w głównej mierze, że o super, pójdę na Woodstock. Tylko właśnie to, że pomagam drugiej osobie. Oczywiście, jako ludzie jesteśmy egoistyczni i powinniśmy mieć to na uwadze, że jako człowiek może się zdarzyć sytuacja, że i my będziemy potrzebowali tego sprzętu. I warto tą złotówkę przyłożyć, wrzucić do tej puszki, powiedzieć dobre słowo, uśmiechnąć się do tego wolontariusza, bo robi robotę.